Alpaka z Ameryki Południowej, wielbłąd z Afryki, a kaszmirskie kozy z Azji. Która wełna ma dla Ciebie najlepsze właściwości? Opisy wszystkich są niemal identyczne. Dobrze utrzymują ciepło i odprowadzają wilgoć. Mogę Wam jednak powiedzieć, która kołdra jest najlżejsza, pod którą jest najcieplej, która jest najbardziej otulająca i która cieszy się największym zainteresowaniem. Ale zanim powiem, subskrybuj kanał, żebyś poznał inne produkty dla komfortowego życia. Kołdra z alpaki jest najtańsza, ale jest też najgrubsza i najcięższa, bo tej wełny jest więcej. Jeśli waga kołdry nie ma dla Ciebie znaczenia, to alpaka jest dobrym ekonomicznym rozwiązaniem. W mojej ocenie jest średnia pod względem utrzymania ciepła. Kołdra camel ma mniejszą wagę, jest bardzo lekka i dość cienka, ale jest najbardziej płaską kołdrą z tych trzech, najmniej otulająca i myślę, że będzie pod nią najchłodniej. Kołdra camel będzie najlepsza do ciepłych pomieszczeń. Kaszmir jest znacznie bardziej elastyczny, mięciutki, konsystencją przypomina puch. Zewnętrzna tkanina też jest bardziej elastyczna. Wagowo jest lekka, ale wydaje się być najcieplejsza. Najtańsza jest kołdra alpaka, około osiemset do tysiąca stu złotych w zależności od rozmiaru. Camel kosztuje około dwadzieścia procent więcej i najdroższa jest oczywiście kaszmirowa wełna, która kosztuje od tysiąca stu do tysiąca siedmiuset złotych. Mimo że kaszmir jest najdroższy, więcej ich sprzedajemy niż pozostałych. Widać, że klienci cenią miękkość i ciepło, jaką daje ta kołdra. Na naszej stronie salon snu kropka p l znajdziecie pełny opis tych kołder. Pod koszykiem możecie wygenerować kody rabatowe, a jak zapiszecie się do naszego newslettera, to rabatów dostaniecie jeszcze więcej.